Cześć, witajcie na kanale J K M Miasto Grabowiec. Co najmniej od miesiąca nie było filmiku, ale spróbuję Wam to wynagrodzić. A zaczynam od budowy makiety, którą Wam obiecałem. Chociaż nie będzie to makieta cerkwi w Grabowcu, ale też będzie cerkiew. Do makiety w Grabowcu muszę się jeszcze bardziej przygotować. A teraz pokażę Wam, co będę sklejał. Jest to cerkiew w Piątkowej. Spróbuję to go, ją zrobić z gotowca. Już tylko do modelu kartonowego do sklejania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kiedyś sklejałem coś takiego. Właściwie samolot, ale to było dwadzieścia lat temu i było dla początkujących i niezbyt to wyszło. Ten model jest w skali jeden do pięciu, skala trudności trzy. Zobaczymy, co mi to wyjdzie. Także zapraszam do oglądania kolejnych filmików z tego, z tej pracy, do subskrybowania kanału i do lajkowania, komentowania. Także zabieramy się do pracy. Do